Wzięcie udziału w jury festiwalu re:wizje było dość trudnym zadaniem, ponieważ nie tylko trzeba było wyłonić spektakle te najbardziej interesujące, ale nie tylko ze spektakli, które można było zobaczyć na scenie w Warszawie, ale również ze spektakli, które by, albo były zagrane raz, albo są grane bardzo rzadko i daleko od Warszawy i można je było oglądać tylko i wyłącznie na, na płytach. To, to wymagało takiego po prostu innego podejścia do, do tego. Natomiast wielką radością było, było to przy wyłanianiu tych spektakli, że wiedzieliśmy, że nie musimy wybrać jednego spektaklu, czy też dwóch, <laughs> tylko mogliśmy sobie pozwolić na, na, na szersze spektrum. I też ogromną przyjemnością było to, że wiedzieliśmy, że spektakle, które właśnie były zagrane być może raz i być może nigdy nie, nie będą ze względów finansowych, czy też y, miejsca, w którym były grane, y, nie będą miały możliwości być już więcej zagrane, a dzięki festiwalowi, dzięki wyłonieniu ich y, mają możliwość bycia pokazanymi tutaj w Warszawie publiczności warszawskiej. I to było chyba takim najprzyjemniejszym, najprzyjemniejszym, naj, największą przyjemnością w, w tej pracy. Cieszę się też z tego, że we trójkę porozumieliśmy się i wydaje mi się, że wybraliśmy naprawdę bardzo taki szerokie spektrum tych spektakli. Bardzo różne są te spektakle. Natomiast wszystkie łączy to, że znaleźliśmy w nich coś naprawdę wyjątkowego, albo coś bardzo zaskakującego, albo czasami to, że, że były robione w, po prostu przy minimalnych środkach, wielkiej prostocie, a to zachwyca mnie najbardziej w teatrze.